Siemanko, witam Was na kanale Polish Line, jestem Ragnar i zapraszam na Maszeruj albo giń, czyli przemarsz ze Świnoujścia do Kołobrzegu. Dawno się nie widzieliśmy, ale nie martwcie się, to nic osobistego, po prostu Was nie lubię. Zaczynamy. Niebawem minę Międzyzdroje, a dalej Woliński Park Narodowy, co chciałbym zrobić jeszcze w świetle dziennym. Później już tylko w nocy zostanie mój blask. Minąłem Międzyzdroje, mijam właśnie Woliński Park Narodowy wzdłuż klifu, tego słynnego, o którym kiedyś opowiadałem, że nie było kompletnie plaży i trzeba było iść wodą i nie było gdzie uciekać, a teraz jak widać pełna szerokość. Można przejść suchą stopą, ale jest tak samo pięknie. Słońce już prawie wpadło do morza, co oznacza, że ja niedługo wpadnę do śpiulkowozu. Dobiłem jeszcze kilka kilometrów. Czas na przerwę, a później w dalszą drogę przy zamianie nocy na dzień. Pogoda idealna, czas na szybką kawę i w drogę. Znowu na kursie, na ścieżce. Pogoda w stylu robota przy betoniarce. Słońce, woda, piasek. Z akcentem morskim, bo dość wieje. Poza tym nic ciekawego. Widok niezmienny. Morze z lewej, klif z prawej, piasek z przodu, z tyłu. Taki nadmorski standard. Jak dotrę do Dziwnówka, to pokażę wam most zwodzony. To tyle z atrakcji.
Bo największą jak zawsze jest mój zniszczony słońcem, mrozem, wiatrem chłopski ryj. Standardowy bałtycki pakiet. Zszedłem na chwilę z plaży, ponieważ nie słyszałem żadnych myśli, ale okazało się, że to nie wiatr i morze stanowią problem, także dalej nic mądrego wam nie powiem. Jeszcze kilka kilometrów i widzimy się na moście. Jak się domyślacie po widoku jebło, <laughs> ale przynajmniej jestem już na moście. Powoli docieram do Pobierowa i tutaj niespodzianka, czyli coś, czego nie było, kiedy szedłem tu za pierwszym razem. Mają rozmach, skurwisyny. Nowy hotel Gołębiewski. Trzeba będzie zanocować. Ciekawe, czy ma więcej gwiazdek od mojego śpiulkowozu. Bo mój ma milion. A na plaży bez zmian. Nabijamy kilometry. Rzecz, która występuje bardzo często w quizach, czyli gdzie znajdują się te ruiny zamku, a znajdują się one w Trzęsaczu, do którego właśnie dotarłem, także w przypadku wygranej nagroda do podziału.
Ogólnie to dotarłem do Rewala, ale tak mnie poskładało, że nie było czasu nic podsumować. Pogoda się zaczyna robić elegancka, także nie pozostaje nic innego jak zebrać się, spakować i ruszyć w dalszą drogę. Pozostało jakieś, nie wiem, 40-45 km do Kołobrzegu. Także dobrze by było machnąć to, nie wiem, albo naraz, albo z jedną krótką przerwą. Ale ogólnie fajnie jest, bo w zasadzie idę trasą, którą szedłem za pierwszym razem, czyli podczas pierwszego wyjścia. A z racji tego, że pogoda jest inna niż sztormowa, tak jak wtedy, to mam szansę zwiedzić dodatkowe plaże, po których nie było jak wtedy maszerować, ponieważ ich zwyczajnie nie było, morze dobijało do brzegu. Tyle z plusów. Z minusów niestety, no to trzeba omijać cały parawaning i wszystko, co związane z sezonem. Widzimy się na trasie, jak się już zbiorę oczywiście. Udało się, mamy to, jestem już w drodze, a pierwszy przystanek taki charakterystyczny to będzie latarnia morska w Niechorzu. Kiedyś tam biwakowałem pod tą latarnią na pierwszym wyjściu. Jednak wtedy szło się taką ciemną, zniszczoną ulicą wśród drzew, a po latach okazuje się, że jest tu piękna ścieżka dla pieszych i ścieżka rowerowa. Takie to są zmiany, także warto odwiedzać te same miejsca po latach. A tu miał miejsce wspomniany biwak w towarzystwie latarni. I znowu relaksuje się wsłuchany szum Morza Bałtyckiego. I lecimy.
Tego typu instalacje zawsze nakręcają wyobraźnię, zwłaszcza podczas nocnych przejść, bo wyglądają jak jakaś przystań ludożerców. Na szczęście tłustego nie mogą, więc zawsze jestem bezpieczny. No i co, lecimy dalej. W końcu zrobiło się pustkowie wolne od plażowiczów. Jest pięknie. Dobra, twarda plaża. To chyba najważniejsze. Jest po czym chodzić. Byle do Kołobrzegu. Dotarłem do Mrzeżyna, czyli jakieś 20 km już za mną. Trochę ponad 20 przede mną. Tu też się troszkę pozmieniało. A bez sztormu nawet znośnie. I nadal na kursie na ścieżce. Tym razem leśnej, oby jak najdłużej, bo dość już mam tego piasku. I dla równowagi odrobina ulicy. Niesamowite jest to, jak szybko powstają inwestycje wzdłuż wybrzeża we wszystkich mniejszych i większych miejscowościach. Wystarczy rok i wszystko się zmienia. Ostatnia piątka trasą pieszo-rowerową przez las. A widzimy się już w Kołobrzegu. Dotarłem już do Kołobrzegu, ale spokojnie, jeszcze nie kończymy, ponieważ kiedy byłem tutaj pierwszy raz w czasie pierwszej wyprawy, dotarłem już po zachodzie słońca, a z racji tego, że w czasie biwaku wyrwało mi tarpa i podjąłem decyzję o tym, żeby się spakować i lecieć dalej, opuściłem Kołobrzeg przed wschodem słońca, nie widziałem za wiele, a jest tu fajne molo, które wam i sobie chętnie pokażę. Także spokojnie zostańcie ze mną. I teraz lepiej późno niż wcale, czyli prosiłbym użytkownika Jacek M. o kontakt w celu otrzymania książki Lotse 89. Nie wiem, czemu mówię Lotse 89, jak wiadomo, że chodzi o rok 89, ale widocznie chciałem nadać taki postapokaliptyczny klimat.
Użytkownik odpowiedział prawidłowo, nie przeczytałem żadnej strony, chociaż znaleźli się też tacy, którzy bardzo we mnie wierzą i napisali komentarz, że przeczytałem książkę od deski do deski, mimo pięknych, otaczających mnie widoków. Niestety słabo czytam, dlatego zawsze dostawałem kary w bibliotece. Nie robiłem tego złośliwie, po prostu <laughs> tak jest. Przy tej okazji bardzo dziękuję za wiarę we mnie i dziękuję za to, że oglądacie kanał Polish Line. Coraz częściej mam okazję z kimś porozmawiać w tym temacie. Odbiór jest jak najbardziej pozytywny. Mi się te filmiki nie podobają, ja oceniłbym je negatywnie, ale to nie moje zdanie się tutaj liczy. Także dzięki wielkie, pozdrawiam wszystkich, z którymi miałem okazję i z którymi będę miał okazję się spotkać. Tymczasem zawijam się powoli w śpiulkowóz i widzimy się w Kołobrzegu, ale już tym właściwym, na molo w centrum.
To was zabrałem do Kołobrzegu.
A po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój. Trzeba się w końcu zebrać, a co lepiej stawia na nogi niż kawa. Oczywiście Morze Bałtyckie. Polatałem trochę po Kołobrzegu. Odwiedziłem molo, latarnię morską i port. Zupełnie inne miasto, chociaż już nie wiem co gorsze, co lepsze, sztorm czy sezon. Tak czy inaczej, tutaj kończy się nasza przygoda. Także jeśli podobał Wam się odcinek Maszeruj albo giń, kliknijcie łapkę w górę. Jeśli się nie podobał, kliknijcie łapkę w dół. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Polish Line. Na mnie warto zaczekać. Jeśli macie pytania, piszcie je w komentarzach. Trzymajcie się. Zdrowia.